Cześć, to znowu my. Przed Wami porcja najciekawszych newsów ze strony komputer świat kropka p l z ostatnich dwudziestu czterech godzin. Zaczynamy. Zagadka wyjaśniona. Tajemnicze pudełko Nokii, które pokazywaliśmy Wam wczoraj, kryje w sobie nowy tablet o nazwie N jeden. Urządzenie do złudzenia przypomina iPada Air i podobnie jak tablet Apple wykonany jest z jednego kawałka aluminium. Ma ekran o przekątnej siedem i dziewięć cala, a w środku sześćdziesięcioczterobitowy procesor Intel Atom. Pracuje pod kontrolą Androida pięć zero z autorską nakładką graficzną. Na premierę rynkową musimy poczekać do przyszłego roku. Znana jest natomiast cena tabletu. Nokia N jeden ma kosztować dwieście czterdzieści dziewięć dolarów. Rozpoczęto testy nowej wersji popularnego odkurzacza systemowego CCleaner pięć zero. Betę możecie już pobrać z naszej strony. To, co przede wszystkim rzuca się w oczy, to odświeżony interfejs graficzny. Po raz pierwszy od niemal dziesięciu lat producent zdecydował się na taki zabieg. W najbliższych tygodniach należy się spodziewać kolejnych aktualizacji, zaś wersja finalna programu pojawi się już pod koniec listopada. Podoba nam się to odświeżenie, a Wam? Autorzy mobilnej listy zakupów Listonic zajęli trzecie miejsce w konkursie Samsunga dla deweloperów aplikacji na zegarki z serii Gear. Ich program o nazwie Grocery Shopping Tips to zbiór przepisów i porad dotyczących produktów spożywczych, a konkretnie ich kupowania, przechowywania oraz przygotowywania. Oczywiście aplikacja na zegarek współpracuje z wersją na smartfony. Pozwala na szybkie dodawanie produktów do listy zakupów. Gratulujemy sukcesu! Przypominamy o plebiscycie Komputer Świata na produkt roku. Swoje głosy możecie oddawać na stronie internetowej plebiscyt dwa tysiące czternaście kropka komputer świat kropka p l do dwudziestego szóstego listopada. Na głosujących czekają atrakcyjne nagrody. Kończymy na dziś. Zabieramy się do przygotowywania kolejnego codzienniksa. Do zobaczenia.